Dzisiaj wyjątkowa chwila, wyjątkowe wydarzenie, ponieważ po prawie dwóch latach remontu w Muzeum Czynu Powstańczego możemy znów zaprosić mieszkańców regionu, możemy zaprosić grupy dzieci, młodzież do odwiedzania tego niesamowitego muzeum, jedynego muzeum dokumentującego powstania śląskie w naszym regionie. Ostatnie dwa lata to duże inwestycje, to nie tylko ta przepiękna wystawa, ale również termomodernizacja historycznego Domu Polskiego, ponad pięć milionów złotych przeznaczone na to, aby w nowych warunkach i w odświeżonej scenerii mogli Państwo zawitać do tego miejsca, ale to tylko początek. Przed nami kolejny etap inwestycji w tym miejscu. Łącznie przez najbliższe lata to muzeum zostanie przebudowane na krainę Góry Świętej Anny, a koncepcja i projekt wykonawczy, który zostanie w przyszłym roku wykonany, opiewa na kwotę ponad siedemdziesięciu milionów złotych.
Dzisiaj otworzyliśmy nową wystawę historyczną Pomiędzy historią a pamięcią, która prezentuje historię regionu w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa. Powstanie nowej wystawy związane troszeczkę było z tym, co przez ostatnie dwa lata działo się w budynkach Muzeum Czynu Powstańczego. Otóż prowadziliśmy tutaj projekt termomodernizacyjny, w ramach którego dwa obiekty, czyli Dom Polski i główna sala wystawiennicza, zostały poddane pracom termomodernizacyjnym, ale także takim remontowym i adaptacyjnym do, do troszeczkę zmienionej funkcji. W trakcie termomodernizacji wykonano oczywiście szereg działań. To są nie tylko izolacje ścian, wymiana stolarki okiennej i drzwiowej, ale także system wentylacji, ogrzewania, wszelkie instalacje elektryczne, sanitarne, przeciwpożarowe zostały wymienione, dzięki czemu komfort pracy, komfort zwiedzających to muzeum na pewno się poprawi.
Dobrze, spotykamy się w Muzeum Czynu Powstańczego, gdzie otwieramy nową wystawę historyczną poświęconą historii powstań śląskich. Na wystawie możemy zobaczyć zbiory Muzeum Czynu Powstańczego przede wszystkim oraz dzieł historycznego Muzeum Śląska Opolskiego, ale także innych placówek muzealnych na, tutaj z naszego regionu śląskiego. Wystawa podzielona na dwie części opowiada Przedstawia najważniejsze wydarzenia z historii Górnego Śląska z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa, a także już w drugiej części opowiada o kwestii upamiętniania tych wydarzeń już w latach kolejnych.
Nowa wystawa w nowej odsłonie, nowoczesna, poświęcona właśnie tym wydarzeniom i pamięci tym, tych osób, które walczyły o ten region. Ta pamięć jest niezmiernie ważna, by pamiętać o wszystkich stronach tego konfliktu, który pochłonął setki ofiar i jesteśmy to właśnie winni tym ludziom. Zachęcam, by odwiedzić to miejsce, by się tutaj na chwilę zatrzymać, porozmawiać, poczytać i powspominać te historyczne momenty, które się tutaj na tej ziemi kiedyś działy.